Łukasz Łukaszewski, witam w magazynie koszykarskim Time Out. W dzisiejszym odcinku naszego programu będziemy mówili o tym, co ostatnio działo się w drużynie Stelmetu Zielona Góra. Nie zabraknie też bliskiego spotkania z jednym z zawodników naszej drużyny, a także kilku ćwiczeń, które pomogą Wam rozwijać koszykarskie rzemiosło. Zostańcie z nami. Miniony tydzień Stelmetowi Zielona Góra upłynął pod znakiem rozgrywek Intermarché Basket Cup. Podopieczni trenera Michajlo Uwalina w ramach ćwierćfinału Pucharu Polski podejmowali w hali C R S Asseco Prokom Gdynia. Drużyna gości wygrała osiemdziesiąt trzy do siedemdziesięciu czterech, ale taki wynik dla Stelmetu to chyba najniższy wymiar kary, bo Łukasz Koszarek i spółka po trzeciej kwarcie prowadzili różnicą siedemnastu punktów. Gdyby w pełni sił był Quinton Hosley, być może mecz wyglądałby zupełnie inaczej, ale Q jeszcze do dziś nie doszedł do siebie, więc nie ma co gdybać. Najwięcej dla Stelmetu, siedemnaście punktów, zdobył Oliver Stewicz. W ekipie Asseco Prokomu z dziewiętnastopunktowym dorobkiem spotkanie zakończył Rashid Mahalbasic.
Były momenty, w których, w których walczyliśmy, w których pokazaliśmy to, co charakteryzuje naszą drużynę. No, w większości meczu niestety nam, tak jak no, trener wspomniał, energii brakowało. No, w tej chwili historia, trzeba, trzeba zapomnieć o tym, co się wydarzyło dzisiaj i, i, i przed nami myślę, że dwa mecze pucharowe i, i, i wracamy do, do walki o Mistrzostwo Polski.
First of all, congratulations for uh, Asseco on a deserved win and better uh, team tonight win, of course, and go to the Final Four of uh, Polish Cup.
Przede wszystkim gratulacje dla Asseco za zasłużone zwycięstwo.
Uh, our um, wish was that we be there, but uh, how we playing tonight we don't deserve.
Dziś oczywiście wygrała lepsza drużyna i dostała się do Final Four Pucharu Polski. Naszym marzeniem było zagrać tam, ale po tym, co dziś zaprezentowaliśmy, po prostu na to nie zasługujemy.
Obviously, now in the moment we have great problem with uh, the energy of our team. I think that now is like uh, top of uh, um, situation that uh, our players, uh, some of our players completely exhausted from this uh, rhythm of Polish and European leagues.
Mamy ostatnio spore problemy z energią w naszej drużynie. Pojawił się, powiedzmy, szczyt sytuacji, kiedy co niektórzy z naszych zawodników są kompletnie wyczerpani rytmem polskich i europejskich rozgrywek. Oczywiście jeśli doda się do tego uraz Quintona Hosleya, mamy to, co mamy.
Uh, and uh, of course, if you add on this uh, injury of uh, Quinton Hosley, uh, we have uh, what we have.
Dziś już Stelmet jest w hiszpańskiej Sewilli, gdzie zmierzy się z tamtejszą drużyną Cajasol. Nasi reprezentanci Zieloną Górę opuścili w poniedziałkowy poranek, odbywając jeszcze przedtem trzy treningi, dwa w sobotę i jeden w niedzielę. Na hali zabrakło wciąż zmagającego się z kontuzją Quintona Hosleya oraz Radosława Trubacza i Pawła Jasnosa, którzy z S K M Zastal walczyli o finał Mistrzostw Polski Juniorów Starszych. Niestety bez sukcesów. Na sobotnim treningu Michajlo Uwalin przekazał swoim podopiecznym kilka słów na temat meczów w Eurocup, mówiąc, że wie, ile sił kosztuje ich gra na europejskim podwórku i prosząc o maksimum zaangażowania do samego końca.
Chociaż Stelmet nie ma już szans na awans do kolejnego etapu Pucharu Europy, to mimo wszystko tego sezonowe poczynania naszej ekipy zostały zauważone. Na portalu Eurobasket kropka com opublikowano ranking stu najlepszych klubów Starego Kontynentu. Na czele znalazły się Real Madryt, C S K A Moskwa i Olympiakos Pireus. Stelmet Zielona Góra uplasował się na czterdziestym drugim miejscu. Jak się okazuje, to najwyższa lokata spośród wszystkich polskich klubów. czterdziesty trzeci jest Asseco Prokom, pięćdziesiąty pierwszy P G E Turów, sześćdziesiąty czwarty Trefl, a osiemdziesiąty szósty Anwil. Teraz zapraszamy na bliskie spotkanie z serbskim graczem Stelmetu, Dejanem Borowniakiem. Borowniak urodził się pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku w Kninie na terenie byłej Jugosławii. Chociaż jego ojciec był zawodowym koszykarzem, Dejan za koszykówkę wziął się w wieku dziesięciu lat. Przedtem przez sześć miesięcy uprawiał tenis.
In uh, that period, it was very popular basketball because Yugoslavian national team was the champion of Europe, take uh, gold, uh, silver medal and gold medals everywhere, uh, World Championship and Olympic Games.
W tym okresie koszykówka była u nas bardzo popularna, ponieważ narodowa drużyna Jugosławii była mistrzem Europy. Zdobywali medale gdzie tylko się dało, na Mistrzostwach Świata, Igrzyskach Olimpijskich. Oglądaliśmy te mecze i graliśmy w kosza.
So everybody watched that games and we start to love basketball.
W kosza gra również brat Dejana, Sasa, który za kilka miesięcy opuści mury Uniwersytetu w Pensylwanii. Wracając do osoby naszego bohatera, starszy z braci Borowniaków w swojej karierze reprezentował Partizan Belgrad, Wojwodinę Novi Sad, Lietuvos Rytas, Avis B C, Gran Canaria i Basket Brindisi.
For a living, for sure, number one is the Canary Island, where I was playing A C B in Gran Canaria.
Najlepiej mieszkało mi się na Wyspach Kanaryjskich. Grałem w A C B dla Gran Canarii przez jakieś trzy cztery miesiące.
I stay three or four months. That was great because it's island, the weather is perfect.
Było świetnie. To jest wyspa, pogoda jest perfekcyjna.
You have everything there, really.
Możesz tam znaleźć naprawdę wszystko. Dla mnie to było duże doświadczenie, a do gry w koszykówkę mogę również polecić Hiszpanię, ale i tutaj podobnie jak w innych miejscach jest w porządku.
Really, really good. It was a big experience for me. And, uh, for basketball, I can say also Gran Canaria in Italy was good. Here is fine. Some other places also. So
Zawodnik Stelmetu Zielona Góra wolny czas spędza przed komputerem albo telewizorem, oglądając serbskie kanały. Nie oznacza to jednak, że Dejan lubi siedzieć w domu.
I like to go to walk on some nice places, for example, some gardens, parks, or whatever. I try to explore, uh, the city or the place where I live, and I like to see what I like there, what I don't like.
Lubię spacerować po ładnych miejscach, na przykład ogrodach czy też parkach. Lubię wyprawy po miastach, w których mieszkam. Lubię sprawdzać, co jest tam ciekawego do zobaczenia i tak dalej.
So maybe in the future I can use something.
Może w przyszłości będę mógł to wykorzystać. W Zielonej Górze jest ładne centrum i deptak, jest sporo drzew i zieleni, więc bardzo mi się tu podoba.
Downtown walking zone is a nice place with, uh, a lot of, uh, trees, a lot of green area.
Lubię też styl, w jakim zostały zbudowane. Nie ma tu rzeczy, które mi się nie podobają.
So I like it's old city, but, uh, I like the style, how, how it looks.
No może poza pogodą, ale nie mam z tym większych problemów.
Uh, I, I cannot say nothing until now that I don't like. Maybe weather is not so great, but, uh, I'm okay. I'm not so problematic about that.
Borowniak do największych sukcesów może zaliczyć srebro w dwa tysiące siódmym i złoto w dwa tysiące dziewiątym roku na uniwersjadzie w Bangkoku i Belgradzie. Poza sportem sukcesem Dejana jest pokonanie raka tarczycy, o którym dowiedział się podczas ostatnich wakacji.
It was First of all, surprise, big surprise for me because I didn't expect. Uh, I was preparing myself to come back because I had a contract there that to sign.
Najpierw pojawiło się wielkie zdziwienie, niczego takiego się nie spodziewałem. Przygotowywałem się do sezonu we Włoszech, bo miałem tam ważny kontrakt.
And, uh, when I discovered that, it was really big surprise for me.
Kiedy dowiedziałem się o swojej chorobie, byłem rozczarowany.
And, uh, first, I don't know, maybe two weeks I didn't even realize what's going on.
Przez pierwsze dwa tygodnie w ogóle nie wiedziałem, co się dzieje. Wszyscy wokół, rodzice, przyjaciele wiedzieli, że jestem chory, ale ja byłem zdezorientowany, nie wiedziałem, co jest grane.
So, okay, everybody around knew, my parents, my friends, everybody knew what is going on, but I was, uh, a little bit, you know, dizzy, confused.
Po operacji okazało się, że mam szczęście, bo wszystko wróciło do normy, a ja mogę wracać do kosza, krok po kroku.
I don't know what was happened, and after that, I, I realized that I was lucky, and I, I tried to come back to basketball step by step.
O tym, że wszystko jest już w porządku, świadczą statystyki Dejana w polskiej lidze koszykówki. W sześciu dotychczas rozegranych meczach Serb zanotował średnio szesnaście i dwie dziesiąte punktu, siedem i pół zbiórki oraz dwadzieścia i trzy dziesiąte evaluation na mecz. A dziś kolejną porcję koszykarskich ćwiczeń zaprezentuje kapitan Stelmetu Zielona Góra, Kamil Chanas.
Siemanko, pokażę Wam teraz wyjścia po zasłonie. Najpierw tak zwany curl move, zakończony layupem, później wyjście do rzutu za dwa i za trzy punkty. Także jedziemy. To krzesło traktujemy jako zasłonę, więc tutaj była zasłona zazwyczaj wysokiego zawodnika. Nisko teraz postawię zasłonę z krzesła troszeczkę wyżej, żebym mógł wyjść do rzutu za dwa punkty. Teraz robimy to samo, tylko że rzut będzie za trzy punkty. Najważniejsze jest też to, żeby wychodząc z tej strony kończyć zatrzymaniem na lewa, prawa noga i dokręcać je na sam koniec rzutu. Teraz zrobimy zwykłe ćwiczenie na, na pick and rolla. Prosta jedna zasłona. Należy skorzystać z zasłony. Pójść jakby bark w bark z osobą stawiającą zasłonę, czyli tutaj jest pseudo zasłona, czyli krzesło. I później końcówka jest taka sama jak przy wyjściu po zasłonie. Dokręcamy tylko nogi i wychodzimy w górę. Powoli pokażę. Naprowadzamy na zasłonę. Staramy się z niej skorzystać i wychodzimy do rzutu. Wiadomo, trzeba szybciej robić zdecydowanie, ale jest wcześnie, po dwóch dniach przerwy, więc można wybaczyć. Także idziemy tutaj, korzystamy z zasłony.
I to samo można robić w drugą stronę na lewą rękę, więc zapraszam wszystkich do ćwiczenia. Następnym razem pewnie wprowadzimy jakieś ćwiczenia w większej grupie zawodników, więc będzie ciekawie. Zapraszam.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Was na dziś. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas przy okazji kolejnego odcinka magazynu Time Out. Na dziś to wszystko. Do zobaczenia za tydzień.
Już? O, tego nie nagrywajcie. To krzesło trak-
Jeszcze nie, uwaga.
To krzesło traktujemy jako zasłonę. Trzeba trafić.